Była żona polskiego miliardera przeszła metamorfozę. Jest nie do poznania. Zanim Józef Wojciechowski związał się z niemal o pół wieku młodszą Patrycją Tuchlińską, był związany z Laurą Michnowicz. W czasie ich małżeństwa kobieta była nazywana Paris Hilton. Dziś po tym wizerunku nie ma śladu. Laura przeszła niebywałą metamorfozę. To ona przegrała z Tuchlińską. Laura była żoną Wojciechowskiego. Mało kto pamięta, że przed poznaniem swojej aktualnej żony Józef Wojciechowski był związany z Laurą Michnowicz. Kobieta była młodsza od Wojciechowskiego niemalże trzydzieści sześć lat, ale to im nie przeszkadzało. Para pobrała się i doczekała dwójki dzieci. Ich uczucie nie przetrwało jednak próby czasu, a media podawały, że jedną z przyczyn było pojawienie się na horyzoncie Patrycji Tuchlińskiej, która jest dziś żoną milionera i niedawno urodziła już drugie dziecko biznesmena. Po dawnej Laurze Michnowicz nie ma już śladu. Kiedy Laura była jeszcze żoną Józefa, media okrzyknęły ją polską wersją Paris Hilton. Wszystko przez to, że miała podobny wizerunek. Nosiła jasne blond utlenione włosy, kuse ubrania i mocny makijaż. Niewiele miała do powiedzenia. Po zakończeniu relacji z Józefem i cichym rozwodzie potrzebowała odmiany. Dziś po dawnej Laurze nie ma śladu. Kobieta zainwestowała w rozwój i skupiła się na zgłębianiu wiedzy z zakresu samorozwoju. Z żony miliardera przemieniła się w propagatorkę zdrowego stylu życia i wyszkoliła się na instruktorkę medytacji. Zmieniła też stylu ubierania. Wróciła do naturalnego odcieniu blondu, zrezygnowała z mocnego makijażu i porzuciła krzykliwe, przykrótkie ciuchy. Teraz stawia na naturalność. Bardzo często pokazuje się nawet bez makijażu. Po zmianie wizerunku ułożyła sobie na nowo życie i doczekała się kolejnej pociechy. Swoim odmienionym życiem chętnie dzieli się na Instagramie.